Sytuacja na wykresie Tesli jest dziś bardzo podobna do sytuacji na wykresie Nike sprzed dwudziestu czterech lat. Porównamy sobie dziś te wykresy i pokażemy, gdzie potencjalnie cena na Tesli może dojechać. Zaczynajmy. Ale najpierw szybkie przypomnienie. Słuchajcie, to już ostatni dzwonek. Już dzisiaj rozpoczyna się małe szkolenie, e, z którego cały przychód przeznaczony zostanie na pomoc chorym dzieciom. Wszystkie szczegóły znajdziecie pod linkiem, który znajdziecie w zakładce społeczność na naszym kanale Trade Wars. Zachęcamy też do zasubskrybowania naszego kanału. Mamy już trzydzieści dwa tysiące, zarąbiście. E, więc tak, małe szkolenie. Zerknijcie jeszcze szybko, bo, bo to już ostatnia chwila, żeby do niego dołączyć. A teraz przechodzimy na wykres Tesli i Nike. Otóż tak, co się dzieje na Tesli? Na Tesli dostaliśmy już spadek siedemdziesiąt pięć procent. Ja obserwuję ten wykres od bardzo długiego czasu, to już możemy sobie usunąć, żebyście wiedzieli, jak to odmierzyć, żeby sprawdzić, zostawiłem. No i dostajemy zarówno w górę, jak i w dół setup, tak? Czyli pierwszy był w tym miejscu, o czym informowaliśmy na naszym, e, profilu na TradingView, że w tym miejscu jest strefa na zakończenie korekty. Negacja scenariusza będzie, gdy cena przebije trzysta trzydzieści, gdy cena przebije trzysta trzydzieści jeden dolarów. I co się potem wydarzyło? Dostaliśmy konkretne spadki. Tak więc było to takie pierwsze miejsce na dołączenie się do shortów. Drugie miejsce na dołączenie się do shortów było w tym miejscu. Mówimy tutaj o cenach w okolicach dwieście sześćdziesiąt cztery dolary. O tym informowałem na grupie. No i teraz tak naprawdę cena, docierając tutaj do strefy, z której te spadki mogłyby się zakończyć, y, jest bardzo napędzona dwoma najsilniejszymi pod kątem, e, napędzania spadków korektami. Tak naprawdę to teraz, gdybyśmy byli w trendzie wzrostowym, spodziewałbym się takiego ruchu. No ale ileż ta cena może spadać? Spadła już do, e, poziomów sto jeden, e, i, i dostaliśmy odbicie na trzysta, więc jeżeli ta cena miałaby się jednak, y, wyhamować, jeżeli miałaby się zatrzymać, to wyznaczyłem strefę, w której to będzie. Ale przy tak silnym trendzie spadkowym należy wziąć pod uwagę, że gdyby tylko cena zaliczy poziomy na zanegowanie tego scenariusza, to trzeba też z tego rynku uciekać, bo równie dobrze może być tak, że tak jak tutaj cena rozpędzała się, tworząc dużą korektę, potem małą korektę, tak teraz może strzelić, no i strzelić po jakieś tam bardzo niskie poziomy, no tak nie po minusowe oczywiście, ale może strzelić po jakieś bardzo niskie poziomy i my tak naprawdę w pewnym momencie po przekroczeniu stu dwudziestu paru dolarów nie będziemy wiedzieli, e, gdzie dokładnie ta cena dotrze, gdzie się zatrzyma i czy się zatrzyma. Więc Co jest dla nas istotne? To jest strefa pod zakupy. W tej strefie będziemy szukać sygnału. Zaraz sobie powiemy, jakiego sygnału. I gdy ten sygnał się pojawi, to zabezpieczamy, wchodzimy w pozycję, zabezpieczamy ją. Najpierw stop lossa możemy ustawić gdzieś w okolicach tego dołka, ewentualnie taki bardziej stosowny byłby w okolicach stu dwudziestu dwóch, no bo przecież nie będziemy kupować akcji ze stop lossem na trzydzieści pięć procent, tak? Więc ten poziom siedemset siedem, który tutaj wyznaczyłem na mm, poziomie cenowym sto dwadzieścia dwa przecinek piętnaście, jest bardzo odpowiednim poziomem do tego, by w tym miejscu uciekać z rynku. Tylko liczcie się ze scenariuszem, że może być tak, że oni go dziabną i od razu uciekną. To, to nie jest tak, że oni zrobią z tego szczyt, tylko na przykład potem znowu będą sobie lecieć w dół i daliby opcję do wyjścia z rynku. Ale moje doświadczenie już w tym momencie mówi, że często te akcje mogą zrobić tak i potem tutaj się konsolidować. A wy będziecie mieli przez kilka, kilkanaście lat być może zamrożony kapitał i nie będziecie wiedzieli, jak z takich akcji uciec. Więc po to stosujemy te stop lossy, że jeżeli po zaliczeniu tego poziomu ja dostaję informację od rynku, że mój scenariusz wzrostowy został zanegowany, to będę szukał kolejnego scenariusza wzrostowego, a kwotę, którą poświęcam na stop loss, tak, czyli ku-, kupuję tyle akcji, żeby ten stop loss nie bolał mnie, gdy, gdy zostanie aktywowany, a bardziej, żebym miał takie uczucie w stylu: ho, dobrze, stop loss zadziałał, rynek nie otworzył się luką, nie jestem w plecy całego swojego kapitału, tylko e, szanujemy stop lossy i, i pilnujemy się ich. Więc na siedemset siedem daję poziom zanegowania scenariusza. Bardzo ładna struktura się tutaj tworzy, ale pamiętamy o tym, że wykres jest w bardzo silnym trendzie wzrostowym, e, spadkowym, spadkowym, tak jak pokazuję myszką, więc musimy uważać na to, żeby nawet to, co ja właśnie powiedziałem, cena się gdzieś luką nie otworzyła. Tak, czyli z tym depozytem na razie spokojnie. Będzie jeszcze moment, w którym będziemy szukali złamania trendu, czyli na przykład tutaj zrobimy pierwsze zakupy i cena sobie będzie rosła i cena dojedzie gdzieś tutaj, a potem zrobi nam taki układ. To ten, to miejsce tutaj będzie perfekcyjnym miejscem do tego, żeby dołączać do rynku. Tylko być może trzeba będzie jeszcze troszeczkę poczekać, a już na tym wzroście sobie pierwsze, pierwsze yy, pieniądze zarobimy i być może wkład wyjmiemy, żeby potem go gdzieś tam dalej dołożyć. Więc scenariuszy jest wiele. Pamiętamy o tym głównym spadkowym, który tutaj jest. A teraz przejdziemy sobie na wykres Nike i pokażę Wam, jak to wyglądało dwadzieścia cztery lata temu na tym walorze. No, wykres Nike jest bardzo dobry pod kątem analizy. Powiem Wam, że bardzo mi się podoba. My jesteśmy dokładnie w tym miejscu. Czyli mamy tutaj jakieś wzrosty i tam byśmy powiedzieli, no nie, no ale no przecież ta Tesla już tyle wzrosła, to gdzie ona tam jeszcze będzie tyle spadać? Dobra, cofnijmy się tutaj. Wykres Nike wzrósł w pewnym momencie około osiem i pół tysiąca procent, po czym zrobił korektę sześćdziesiąt sześć procent.
A następnie odnotował takie wzrosty. Dobra, już tak plus minus łapię. pięć tysięcy czterysta procent. Czyli to nie, widzicie, te wzrosty nie były aż takie potężne jak poprzednie. No ale kurde, to nadal jest razy pięćdziesiąt cztery depozyt, który wkładamy na konto, więc no hello. To są całkiem dobre wyniki. Więc w którym miejscu jesteśmy teraz na Tesli? No my jesteśmy na Tesli teraz w tym miejscu dokładnie. Czyli mamy jakieś pierwsze konkretne wzrosty, dostaliśmy duży spadek, który robi nam, zalicza strefę istotną. Na Tesli dopiero ta cena musi wjechać do strefy. I, i stąd możemy się spodziewać grubego, grubego wyjazdu. I gdzie tutaj byłoby kolejne takie miejsce na dołączenie do rynku? Otóż kolejne takie miejsce było tutaj. Czy tak jak Wam powiedziałem, wybicie jakichś poprzednich wierzchołków i korekta. Ale nawet jeżeli nie tutaj, to jeszcze, jeszcze i w tym miejscu było powtórzenie korekty. Cena dojechała do strefy, zaliczyła ostatni poziom jeden dwieście siedemdziesiąt dwa i jeszcze raz dała wyjście przez szczyt, a dopiero potem powtarzała się ta korekta. Czyli znowu, tak już na plus minus zaznaczam, bo bardzo dobrze znam ten wykres, dużo czasu spędziłem na jego analizie. Widzicie? Ta korekta potem się powtórzy, gdy w środku będziemy mieli jakiś pięciofalowy ruch i jeszcze da nam wyjazd. Czyli patrząc na ten wykres, przechodzimy teraz z powrotem na Teslę. Zmniejszamy. Przepraszam, budzik. Zmniejszamy to i patrzymy, co się tu może wydarzyć. Czyli to będzie ten nasz układ jeden dwa. Potem będziemy chcieli dostać jakiś taki fajny ruch. O, tutaj byśmy ewentualnie się przyłączali, jakaś taka trójeczka. I wtedy jeszcze raz będziemy powtarzać tę korektę. Gdy ona się powtórzy, to jeszcze raz będziemy się spodziewali szczytu. I to, że ja to teraz tak narysowałem, to nie oznacza wcale, że tak to będzie wyglądało. Ta trójeczka może być nawet taka. I będziemy długo, długo musieli czekać, żeby gdzieś tam do tego rynku dołączyć. O, to może dokładnie nawet wyglądać tak. I jeszcze dalej pchać się w górę. No, skoro tam wzrosło jeszcze od tej strefy pięć tysięcy czterysta, to zobaczcie, ja tu teraz narysowałem pięćset piętnaście. Wróćmy teraz do wykresu Nike i mówimy tylko o tym tutaj kawałku. Oczywiście to, co się potem działo, no to będziemy musieli cały ten wykres Nike przeanalizować. Ja takie rzeczy robię na webinarach, więc zapraszam serdecznie do grupy i na webinarach czwartkowych. W tym momencie szukamy dobrych akcji, Amery- akcji amerykańskich w dobrych miejscach pod zakup. Stąd właśnie propozycja Tesli. No ale o Tesli skończyliśmy, opowiedzmy sobie teraz o Nike, kiedy będzie cena dobra pod zakupy. No pierwsze takie miejsce dobre pod zakupy było tutaj, ponieważ te wzrosty złamały poprzedni trend spadkowy, zakończyły się w miarę na miejscu, w którym ta korekta mogła się skończyć, ale bez perfekcyjnego układu. Perfekcyjny układ był tu i perfekcyjny układ będzie na Tesli.
Więc co tu się dalej może wydarzyć? No, cena sobie tutaj może dotrzeć do tej strefy, czyli ze stu siedemdziesięciu może nawet cena na Nike dotrzeć do sześćdziesięciu ośmiu. I to nie jest tak, że jeżeli macie te akcje, to teraz trzeba uciekać po tym, co ja powiedziałem, bo to nie jest miejsce na wychodzenie z pozycji. Ja mówię o tym, gdzie będzie potencjalnie dobre miejsce na zakupy, więc załączmy sobie wykres miesięczny. No i teraz popatrzcie sobie, jakie dostajemy sygnały od rynku, żeby uciekać. Gdy mamy trend wzrostowy, jest przewaga zielonych świeczek, no i w pewnym momencie dostajemy kilka tam czerwonych, więc taki pierwszy sygnał do ucieczki był tutaj. Bardzo fajna e, formacja świecowa, została ona przetestowana, jakieś tam spadki się pojawiły, ale pewnie dotarły do jakiegoś jeden do jeden i cena była pchana dalej. Kolejna tutaj była formacja, nawet w tym miejscu była formacja, tutaj była formacja, no i finalnie ta czteroświecowa na miesięcznym już dała sygnał do tego, żeby konkretne spadki się pojawiły. Więc warto na tę formację zwracać uwagę, a słuchajcie, akurat temat formacji jest poruszany podczas małego szkolenia, więc jeżeli chcecie go zgłębić, to dzisiaj z nich będzie wykład. Przypominam o zakładce społeczność i tutaj macie linka, pod którym się wszystkiego dowiecie. Więc gdy cena tutaj dotrze w okolice powiedzmy siedemdziesięciu dolarów, to ja jeszcze raz przejrzę ten wykres i sprawdzę, czy się wszystko na nim zgadza. I wtedy będę się szykował pod zakupy. Nie wcześniej, nie później. Nie jestem aż takim wielkim fanem Nike, żeby... Znaczy, słuchajcie, <laughs> uwielbiam ich buty, nie? Zawsze chodzę w butach z Nike, tylko mam te Adidasy, ale to chodzi bardziej o akcje. To nie jest tak, że ja bardzo, bardzo chcę mieć akcje Nike. Fakt, że płacą dywidendę. Mamy tutaj trzydzieści siedem, trzydzieści siedem kwartalną, czyli gdzieś około dolara trzydzieści płacą rocznie. No to przy tej cenie to nie jest aż taka wysoka dywidenda, oni po prostu płacą ją systematycznie, więc, więc jakby ten wykres wyglądał, gdyby dywidendy nie odcinali. Wciskamy sobie przycisk A D J, no i patrzymy. Jeszcze raz sobie rozciągniemy siatkę. No i tu widzimy, że nawet troszeczkę niżej ta strefa może być. Więc będziemy sobie spoglądać, gdy cena przebije siedemdziesiąt, będziemy obserwować, gdzie tu się na te zakupy załapać. Może nawet wybiją ten dołek, tak żeby ludzie, którzy są zabezpieczeni covidowo. Ja ostatnio tak sobie patrzę na te spółki i, i o, zaczynam obserwować, że na, na paru spółkach już, więc muszę, muszę to bardziej prześwietlić, na paru spółkach już zaczynają zaliczać te dołki tutaj covidowe. No bo jeżeli ktoś kupił, to zabezpiecza się pod ten dołek i sobie patrzy, jak to rośnie, a na przykład za cztery lata mogą to dziabnąć i wystrzelić znowu po A T H. Tak, żeby ci, którzy tutaj sprzedawali na stop lossie, e, potem odkupowali w różnych takich, e, poziomach jak tu, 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 patrząc, że ucieka im cały czas ten wykres i będą się ładować i pchać te wzrosty. Więc jest to jeden ze sposobów, e, instytucji finansowych na wyrzucanie, mm, traderów i, i, i detal-, handlowców detalicznych, tak to nazwijmy, e, z, z rynku, podebranie im tej kasy, a potem skłonienie ich wzrostami potężnymi do tego, by, e, <clears throat> by do rynku dołączali, by pchali tą cenę. Tak więc zwracamy uwagę na formację. Wskażmy sobie kilka takich formacji, które mogą zatrzymać, e, spadki. Tu była formacja trzyświecowa, czerwona, zielona, zielona, bardzo fajna formacja. E, dalej. Tu mamy fajną formację. Ona akurat jeszcze nie została przetestowana, więc cena dopiero tutaj gdzieś powinna zacząć reagować. Gdzie mamy jeszcze taką formację? Zobaczmy, jaką formacją się cena tutaj zatrzymała. O, zobaczcie. Zielona świeca, czerwona. Rozciągnijmy sobie siatkę. Czy udałoby się na pięćdziesiątce? No idealnie. Cena na test tej formacji byłaby tutaj. I mówimy o tych wzrostach, które potem były pięć i pół tysiąca. Oczywiście tak manipulacyjnie o tym mówię, nikt by nie dotrzymał przez dwadzieścia cztery lata wzrostu pięć i pół tysiąca, nie obcinając wcześniej chociaż po części trochę tej pozycji. Chociaż z drugiej strony spółka dywidendowa, która by potem płaciła, e, dolar trzydzieści przy zaku-, rocznie przy zakupach dwa osiemdziesiąt, ja bym trzymał chyba. Tylko szkoda, że w dwutysięcznym roku jeszcze, jeszcze się Nike'ami nie interesowałem. Więc widzicie, fajna formacja, spełnia wszystkie wymagania. Od razu sprawdzamy, e, czy udałoby nam się wejść. Przez kilka miesięcy wchodzili w strefę i z tej strefy dostaliśmy wyjazd. No i potem znowu sobie wyznaczyliśmy jakieś tam strefy, z których, e, mogła się ta... A, wyłączmy ten A D J. O, lepiej to wygląda, nie? Jak wyłączyłem to A D J, bo ta strefa była bez A D J rysowana. Zachęcam Was, żeby sprawdzać wykresy spółek dywidendowych zarówno na wciśniętym A D J, jak i nie wciśniętym. Więc, y, tak, tutaj cena została w punkt, zaliczyła dolną krawędź strefy, pojawiła się formacja. Jeszcze raz zmierzmy, czy pięćdziesiątka została zaliczona. Została tak jak i poprzednio. Git. Tu była formacja na zakończenie tej korekty, czyli odłóżmy ją sobie, czerwona, zielona, zielona. Rozciągamy, patrzymy, czy pięćdziesiąt procent zostało zaliczone. Gdzie jest pięćdziesiąt procent? Tu jest. No i pięknie, przez cztery kolejne miesiące cena zaliczała i nagle dostaliśmy wyjazd. Bardzo dobrze. Czyli zarówno wiedza o formacjach świecowych może Wam się przydać i dla mm, wejścia w pozycję, gdy ktoś Wam wyznacza strefę i czekacie na sygnał od rynku, bo ta formacja jest właśnie sygnałem. I w celu prowadzenia pozycji, żeby wiedzieć, kiedy ewentualnie z niej uciekać, gdy cena, e, utworzy jakąś formację. Dobra, czy tutaj mieliśmy jakąś formację do wejścia? No, chyba młotek. Sprawdźmy.
Tak jest, mamy tutaj młotek, więc zejście do pięćdziesięciu procent, no i znowu mamy piękne zejście, pięćdziesiąt procent. Cena dwa miesiące później dojeżdża i jeszcze raz daje szczyt. Kurde, ja muszę sobie to zanotować, że e, na N I K E działają pięknie formacje na jeden M. I na tym polega praca analityka. Ja uwielbiam to robić na grupie. Właśnie sprawdzać, które elementy analizy działają silniej, a które mniej. Bo oczywiście na godzinówce być może to będzie działać na Nike, być może nie. Myślę, że na Forexie czy na kryptowalutach bardziej godzinówka będzie działać, a tutaj miesięczny, proszę bardzo, jak najbardziej działa. Dlaczego e, nie poczytać o tym w internecie? W internecie macie dwadzieścia trzy czy tam dwadzieścia cztery rodzaje formacji, wchodząc tylko wpisując, co to jest formacja świecowa. My mamy cztery. I jest dokładnie opowiedziane, kiedy powinno się ich używać w połączeniu z czym właśnie na tym małym szkoleniu. Tyle. Myślę, że tyle o Nike. Podsumowanie. Na Nike czekamy, aż cena jeszcze troszeczkę zjedzie i potem się obkupimy. Gdzieś w tych okolicach. A na Tesli już lada moment cena wjedzie do strefy, więc widzimy, że nawet jak tam dniówka? No, dniówka już wybija nowy dołek, prawie, więc zaraz cena będzie tutaj wjeżdżać. No i gdy cena tutaj wjedzie, szukamy formacji świecowej. Czy to z dniówki, czy z tygodniówki, czy z miesięcznego. Tutaj Tesli się jeszcze muszę przyjrzeć, tak jak to przed chwilą zrobiliśmy na Nike. Wydaje mi się, że miesięczny może być dobry. Tygodniowy może być wystarczający, dniówka może być niewystarczająca, ale może być też sytuacja, że na miesięcznym się pojawi formacja i cena odjedzie od razu. Więc chyba bym się skłonił ku tych tygodniowych, ale to jeszcze muszę do, dokładnie zweryfikować. Czekam na Wasze komentarze. Dajcie lajka pod filmem, hehe, parę żebrów na koniec. Trzymajcie się i życzę Wam miłego tygodnia. Hej!